W tym filmie zagram w Bedwarsy, ale co każdego killa mój FOV będzie wzrastał o 10. Ogólnie widzowie, w dzisiejszym filmie będę grał w Bedwarsy, ale co każdego killa mój FOV będzie wzrastał o 10. Aktualnie zaczynam od FOVa 30. Na sam start zabuduję sobie łóżko i Jezu, jak to ciężko się gra. Ja totalnie nic praktycznie nie widzę. Dobra, FOV 30 będzie giga ciężki. Ja nic totalnie nie widzę, jak się... A na F5? Też jest tragedia. Ja się widzowie czuję, gdybym... No właśnie, ja się czuję ogólnie, jak się buduję, to się czuję, jakby moja postać była taka giga, giga malutka. Aj, nie ma różowego. A nie, jest różowy. Myślałem, że nie ma różowego, bo jego łóżko mi się nie zabudowało. Dobra, spróbujemy mu spuścić TNT. Idzie różowy, widzę go. Muszę go zabić, bo granie na FOVie 30 to jest jakaś tragedia. Ja nic totalnie nie widzę. Czy po pierwsze, czy uda mi się w ogóle go zabić? Próbuję mu spuścić to TNT na łóżko. Co jest? On tam się budował, ja go nie zobaczyłem, o nie. No i mam powiedzieć, nawet go nie zabiję. A może jednak? Gdzie on jest w ogóle? Jezu, ja go nawet nie widzę. Proszę. Proszę. Zgiń. Kurde. Ja ogólnie widzowie muszę kogoś zabić, bo ja na FOVie 30 nic nie zrobię. To jest taka tragedia, że naprawdę. W ogóle znowu jestem biały. Mam nadzieję, że różowy będzie jakiś słaby i na spokojnie go zabiję. Gdzie jest w ogóle generator? A, tu jest generator. Naprawdę tragedia. Tak się nie da grać. Dobra, to jest nie ten sklep, pomyłka. I nie mogę na sklep trafić. Tak się dziwnie gra, że ja nie mogę. Jak się buduje wełnę, to się czuję, jakbym dosłownie miał jakąś postać skurczoną. Jakbym był giga mały. Dobra, chyba będę budował się normalnie, bo speedbridge'em się trochę boję. Czy on, gdzie on jest? Tam jest, okej. Jakbym chociaż go zabił, miał FOV 40, byłoby łatwiej już. Spróbuję go chyba w sumie zabić. Zabiję, proszę. Dobra, zabiję go. Zaraz sobie zwiększę FOV. Dobra, zwiększamy szybko FOV. Na 40. Dobra, jest o wiele lepiej. Będę miał FOV 50 od razu. Dobra, zwiększamy na 50. Dobra, teraz można grać. Teraz jest o wiele lepiej. Ogólnie na FOVie 50 jest już o wiele lepiej. Ja zazwyczaj, mój FOV to jest zazwyczaj 80. Ale kontynuując, ogólnie mój FOV zawsze ja gram na FOVie tak 70-80, więc to jest takie normalne. Więc muszę jeszcze parę osób zabić, żeby mieć taki FOV. Dobra, pozbieram sobie żelazo i kupię sobie seta. I polecę sobie w sumie do czerwonego. No ale jest o wiele lepiej teraz na FOVie 50. Jak miałem FOV 30, to była jakaś istna tragedia. O, spróbuję zrobić fireball jumpa. Naprawdę. Naprawdę. Kokscraft. No próba numer 2. Kupuję od razu... Kurde, cały czas mi się sklep myli, bo na tej mapie są inaczej sklepy ułożone. Kupuję od razu fireballa i lecę. O nie, czerwony. No i to był błąd. No i idzie do mnie. Mam po bedzie.
Proszę. Proszę. Dobra, udało mi się go zabić, zwiększam FOV. Teraz będę miał 60. Dobra, teraz jest już cudownie. Teraz się już zarąbiście gra. Muszę w ogóle uciekać. Teraz to już można grać. No, nadal jest trochę za duże przybliżenie, ale jest o wiele lepiej. Na 30 to była tragedia jakaś. Kurde. Czy ten czerwony mnie goni? Nie. Nie, będzie mnie gonił. Kurde. Kupuję refa i fireballa i uciekam. Kurde, tu jest złoty. Niedobrze. Kurde, jestem tak trochę osaczony przez czerwonego i złotego. W sumie mogę spróbować zabić czerwonego. Tak, mogę zabić czerwonego. Teraz szybko wracam jednak. Czerwony jest na środku. Jak się pośpieszę, to mogę mu łóżko zniszczyć. Nie ma go, nie ma. Jest tam, dobra. Tylko żeby ta... Błagam, fireball zadziałaj. Dobra, zadziałał. Dobra, czerwony ma po bedzie. Kto ma jeszcze beda? Złoty ma tylko beda. Do tego też zaraz się przejdę. Czy czerwony będzie wracał do bazy? Nie, nie będzie wracał do bazy. To w takim razie idę do niebieskiego. Dobra, złoty stracił łóżko przez czerwonego. I teraz jeszcze tylko... Zostało tylko zabić czerwonego. On ma jedną HP. Gdzie on szybko? Dobra, lecę na niego szybko. Nie zwlekam. On jest giga osłabiony. Jak mi się uda, no już się regeneruje. Ale i tak, i tak mam szansę. Chyba że coś spierdzielę. Okej, rzucę w niego. Kurde, zjadł dużo refów. Niedobrze. Ja nie mam żadnych ulepszeń, to jest najgorsze. No on leci na mnie. Dobra widzowie, teraz przydałoby się kogoś zabić, żeby miał FOV 70 i wtedy będzie mi się cudownie grało. Będzie o wiele lepiej. Dobra, lecimy sobie na niebieskiego. Dobra, niebieski będzie miał po bedzie. Niebieski ma po bedzie. A, on w ogóle awczy. Albo jednak nie awczy. Dobra, a i tego zabiję, teraz zwiększam sobie FOV na 70. No i teraz można grać na takim FOVie. Spróbuję szybko, widzowie, polecieć do białego, bo biały poszedł do różowego przed chwilą. I spróbuję mu beda zniszczyć. Dobra. O nie, biały wrócił. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Kurde, odbił mojego firebola, ja mam mało HP. O, biały teraz do mnie będzie szedł. W sumie jakby tak polecić TNT. W sumie spróbuję, możemy zrobić bait trade'a. On będzie, proszę, nie zgiń. Dobra. Biały zginął! Dobra, git, biały zginął, nie zniszczy mi beda. Dobra, zarąbiście. Moje TNT chyba go wysadziło do góry. A i żółty szedł do mnie i prawie by mi beda zniszczył, gdyby źle firebola nie rzucił. A, biały próbował do mnie lecieć. Został tylko jeszcze żółty. A, został znowu ten sam typ co wcześniej. No to niedobrze. Chyba spróbuję na niego polecieć. Gdzie bazę ma w ogóle żółty? Żółty ma bazę tam. To polecę na diamenty i diamentów do niego. O, mogę w sumie od razu sobie... A nie. No tak, zapomniałem, że to są tylko dwa generatory emeraldów. Ale nie, będziemy stać na diakseta. Dobra, będę miał diaksecik. Zarąbiście. Pytanie, czy żółty zwojduje. Dobra. Kupuję sobie diaksecik i ulepszenia. Dobra, to kupię sobie jeszcze refiki. O nie, żółty tu idzie. A dobra, on ma mało HP. No i kurde, tylko że on jest dobry, właśnie.
O kurde, co chłop zrobił? Jak mnie okiwał. Jakby w wcześniejszej rundce ten żółty rzucił tego fireballa, to bym nam spokojnie go zabił. Tylko że ten fireball rzucił we mnie tego fireballa i ten fireball mnie wydupił. Już nie mogłem go zabić, bo on miał chyba 2 HP. A dobra. Plus jest taki, że w tej rundzie go nie ma. Teraz sobie polecimy do... A właśnie widzowie, przypomniało mi się i sobie zwiększyłem FOV na 80 z tego powodu, że wtedy, jak to TNT wysadziło białego, to na czacie pisało, że ja go zabiłem, więc sobie zwiększyłem na 80. Więc teraz ogólnie już będzie coraz gorzej. Kurde, czego ja sobie mieczyka nie kupiłem. Teraz będzie ogólnie coraz gorzej, bo ten FOV będzie wzrastał. A właśnie najlepiej mi się gra na FOVie 70-80, gdzieś pomiędzy. Złotego nie ma, białego też nie ma, to w sumie polecę sobie diamenty. O kurde, niebieski chyba, niebieski leci na mnie, niedobrze. No będę miał po bedzie. Kurde, myślałem, że go strapuję. Jo, jego, nie wiem kto to jest nawet. Dobra, spadł, spadł, spadła, spadł albo spadła, nie wiem. Nie, to spadła, okej. Ale to, dobra, to był finał kill. Ja kupię sobie ochronę i zasadzkę. Spróbuję polecieć w sumie na morskiego. A nie, morski nie ma beda. Kto ma beda? Żółty, zielony. To na żółtego, zielonego mogę spróbować polecieć. Tylko muszę przejść na drugą stronę mapy. No dobra, oni będą się bić, to ja poczekam, aż któryś z nich straci peda. Zajmę się aktualnie morskim. Tylko gdzie on jest? O nie, diaksecik. Mogę tak spróbować. Proszę. Kurde, zobaczył to. A, żółtego w ogóle nie ma. Kurde, nie zdążę wrócić do bazy. Nie zdążę. A ma jeszcze jajo most, o nie. Mam po bedzie, nie zdążę wrócić. Dobra, nawet nie próbuję. Wycofuję się od razu, nawet nie próbuję. Idę do niego do bazy. Kurde, szybciej. Potrzebuję jednego diamentu do Sharpnessa, tylko że tu już morski idzie. Dawaj 5 sekund, 5 sekund, szybciej. No szybciej. Dobra, odpuścił mi, dobra, odpuścił mi, dobra. W takim razie... A dobra, bo on pójdzie pewnie na zielonego, bo zielony ma beda. Dobra, morski zginął, więc mam szansę wygrać. Kupię w sumie... Polecę w sumie na niewidce, a to mi szkodzi. Kupię sobie kilofik, refy i fireballa i w sumie próbuję go zabić już. Dobra, zielony ma tylko skórzany secik, więc jest szansa, że wygram. On mnie nawet nie widzi. Kurde, co on robi? Dobra, zabiłem go, więc zwiększam FOV na 90, więc już tu będzie trochę trudniej. Dobra. Dobra, nie ma jeszcze takiej tragedii. Myślałem, że ten ekran będzie szerszy. Że jakoś most sobie zbudować. Kurde, idzie na mnie. Zabiję go i za ten zespół w sumie beda zniszczę. Muszę go zepchnąć, tylko żeby on mnie nie zepchnął. Jakby tak w sumie... O kurde, co on zrobił. O kurde, co on zrobił. No. Ale mi chłop okiwał. Ogólnie widzowie, to już tyle z dzisiejszego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, pewnie w następnym tygodniu.